Jestem kontestator. Młody, zdolny. Fiut jestem. Fiut to jest skrót moich zainteresowań. Film i ewentualnie telewizja. I teatr. Fiutete jestem taki. Futuryzmem i wajdalizmem się zajmuję. Pionierski scenariusz wymyśliłem. Może to być ostern, western albo matern też może być. Matern może. Taka ballada o kablu Hugu Kołłątaju. Pod hasłem Mo szeryf jak Dajan. Tytuł to jest Dwa złote kofty. Złoty pięćdziesiątego drugiego. Razem piętnaście dziesięć dajumy. Z jednej strony, z drugiej bierumy i na swoje wychodzimy. Coś takiego. I jest haraszo. To jest horror show. Chorą jest baba, a show do niej doktor. I przyszł. Czołówka. Szwenk jazda na transfokatorze, obiektywem obiektywnie do obiektu, najazd sobie, zajazd, zbliżenie w zajeździe. Porno. Cięcie. Fest porno jest. W kadrze salon jest. Ausweis, High Clave tam jest. Chata krakowska, bronowicka, bez zamków jest. Zamków w chacie dymno i porno. Naparowało tam tak. Na coś się zanusi. Na łóżku leży Andrzej, a, Andzia Lipa i jest chorą. Leży na gołasa. Wchodzi doktor. Doktor Zin wchodzi z piórkiem i z wiaderkiem węgla. I zaczyna warokokowe rokokowania w sprawie przerysowania. No to ona gotycko. Miała taką tyckę i go I zanusi go za ścianę. Jest horror, a potem schow. Schowała go tam, znaczy się. Na przyzbie siedzą łączniczki, poręby, poręby. Jedna gada apacz. Też gada apacz, to ona patrzy, patrzy i się zapacuła. Taka. Bezdymna taka. I gada one boy. To one się boją. Chodzi boy Kowboj, kowboj Żeleński, Szturfirer Sobczuk, a na, a na końcu Filip z Konopi, czyli gwiazda R F A. I śpiewa song Butterfly. Butterfly mit Kartoffeln und Salat. Jest Maternoster i Waterloo. Czy Waterloo Mutter. I gada Grossmutter. No i grom, ale w co? W Killwater. Taki water był ten fater, proszę państwa. Dodatek krótkometrażowy w kooperacji. To jest Noja Kooperation Para. Paranoja taka znaczy. To jest mały kuc realizm taki. Pierwsze jest, siedzi chłop na polu i liczy pyry. Idzie baba i gada, co ty tu ty, ty, te pyry? Bo to był Kopernik. Hmm? Pionier.